Witam serdecznie na peronach Tarostacji i zapraszam na wspólną podróż z tarotowym portretem dnia w charakterze przewodnika. Dzisiaj proszę spojrzeć, zupełnie niezwykła sytuacja. Wylosowałam po raz kolejny tą samą talię, która towarzyszyła nam wczoraj i zakończyliśmy wczorajszy dzień w karcie cesarzowej, a dzisiaj pojawiła się ona na pierwszej pozycji. Dlatego przypuszczam, że tutaj w tym dniu będziemy kontynuować tematy rozpoczęte w dniu ubiegłym. Dużo będzie w tym dniu na temat kobiecości, czym jest, jak się objawia, czy wyraża się tym <clears throat> pięknem, pięknem ciała, bo przecież tutaj mamy kartę siły, która ni mniej, ni więcej o tym właśnie mówi. Karta siły, która nie boi się pokazywać, nie boi się nawet obnażyć <laughs> i też niezwykła karta sprawiedliwości, która pokazuje nie jakąś surową osobę ubraną w togę, tylko piękną, nagą kobietę. I aczkolwiek ta sytuacja prawdopodobnie miała pokazać, jak ona tutaj tego mężczyznę sądzi, dla mnie ta karta jest taka nawet nieco frywolna. Tak samo karta diabła, która nie pokazuje właśnie też męskiej postaci, czy nie pokazuje żadnego stwora, który tłamsi ludzi, który ich ubezwłasnowolnia, tylko tutaj też jest piękna kobieta, piękna kusicielka. No i tutaj oczywiście te panienki jadące na jakąś imprezę. No tak to sobie przynajmniej wyobrażam, patrząc na te karty. Tak więc bardzo dużo będzie w tym dniu właśnie o kobietach, o kobiecości, o kobiecej energii, o naszym stosunku do kobiet, o tym, czy potrafimy zachwycać się sobą, a może potrafimy się zachwycać tylko i wyłącznie sobą, czy też potrafimy oddać sprawiedliwość innym kobietom, czy doceniamy to, co nam mogą te kobiety ofiarować. No, tak jak mówię, bardzo piękne karty, bardzo wymowne i to kolejna talia, która udowadnia, że warto interpretować obrazy pracując z tarotem, a nie wyuczone na pamięć znaczenia kart. I jedyną kartą męską w tym rozkładzie jest karta cesarza. Karta cesarza, która prawdopodobnie będzie nas wzywała do tego, żeby wieczorem zejść na ziemię, zacząć tutaj zajmować się mocno jakimiś obowiązkami, zobowiązaniami, żeby tutaj coś pomyśleć perspektywicznie, zająć się czy płaceniem rachunków, czy ponieważ ten cesarz jest bezpośrednio pod sprawiedliwością, dlatego mi się te rachunki tutaj pojawiły, czy jakimiś urzędowymi sprawami. W każdym razie <clears throat> no, warto tutaj przynajmniej wieczorem troszeczkę wziąć się w ryzy i tak jak powiedziałam, podejść do zadań, które pojawią nam się wieczorem tego dnia w sposób bardzo stanowczy, odpowiedzialny i konsekwentny. Co nam będzie w tym dniu przeszkadzać? No oczywiście pokazuje to karta kurczowe trzymanie się, a tak jak już nieraz mówiłam, bo bardzo często nam się tutaj ta karta pojawia w rozkładach, kurczowe trzymanie się pokazuje przywiązanie do starych potrzeb i lęk przed pójściem naprzód. No, tego lęku nie powinniśmy w tym dniu specjalnie kultywować, ponieważ mamy kartę siły, która daje nam tutaj bardzo dużo wiary w siebie, bardzo dużo energii. Tak samo daje nam bardzo dużo energii karta diabła. Wierzymy nie tylko w to, że potrafimy postępować uczciwie, sprawiedliwie, nie tylko potrafimy bardzo tak właśnie sprawiedliwie ocenić własne talenty, własne dary, bo to przecież wszystko jest w karcie cesarzowej, ale też potrafimy ruszyć po zwycięstwo, tak jak powiedziałam, mając mnóstwo energii w związku z tymi dwiema tutaj kartami, karta diabła i karta siły to są bardzo energetyczne karty, nie mówiąc już o rydwanie oczywiście, więc jest to bardzo dobry dzień na przełamywanie wszystkiego, co nas zatrzymuje w miejscu. Nie myślmy o tym, żeby zaspokajać jakiekolwiek potrzeby z przeszłości w naszej obecnej sytuacji, tylko starajmy się tutaj w tej cesarzowej i w karcie uzdolnienia wykorzystać jak najlepiej nasze dary, nasze talenty, ponieważ tutaj ta karta oznacza ni mniej, ni więcej tylko przyjmowanie i dzielenie się darami, szansami i talentami.
Niepodleganie rozproszeniu z powodu problemów. Stan bycia utalentowanym jest zdolnością umożliwiającą dopuszczenie i przejmowanie darów, szans i talentów. A to przyjęcie darów i pozwalanie na rozwijanie własnych zasobów oraz wykorzystanie nadarzających się szans ujawnia ni mniej, ni więcej tylko umiejętności przywódcze. One z kolei inspirują i tworzą przepływ, umożliwiając łaskę i dostatek. A o nic innego jako ten dostatek tutaj w tych kartach chodzi, bo i cesarzowa, i cesarz lubi żyć dostatnio. Poza tym, no właśnie, ten układ kart tutaj cesarzowa, cesarz i pomiędzy nimi siła, no może być tak, że w tym dniu w parach, w dobrze dobranych parach, bo to pokazuje karta cesarzowej i cesarza, no będzie bardzo iskrzyło, będzie bardzo namiętnie, bardzo seksualnie, o ile oczywiście nie ulegniemy naszym tutaj jakimś obsesjom, uzależnieniom, bo to też pokazuje karta diabła, no i jak najbardziej karta trzymanie się, karta kurczowe trzymanie się pokazuje właśnie takie obsesyjne wręcz wczepienie się w kogoś. Tutaj ten, nie wiem, czy to wąż, czy to liana, czy to tutaj to coś zielonego na karcie diabła, no też może symbolizować właśnie coś, co się tak wokół kogoś oplata i nie chce puścić. A tutaj tak jak mówimy, ale też oczywiście, bo ja zaczęłam mówić właśnie tutaj o tej namiętności w parach, o tym seksualnym znaczeniu karty siły i karty diabła, ale też jest tutaj karta sprawiedliwości, która będzie nas bardzo tutaj wzywała do wstrzemięźliwości. Co prawda ta karta jest w zdecydowanej mniejszości, no może jeszcze ten cesarz tutaj tą sprawiedliwość w jakiś sposób popiera i podpiera, bo tak jak mówię, no, te dwie karty mówią o odpowiedzialności za własne czyny, o takim rozsądku, o takim wyważeniu, o zachowaniu umiaru. Natomiast no właśnie, i tutaj dam taką malutką dygresję. Niejednokrotnie, kiedy robiłam portrety osobom mającym w swoim portrecie urodzeniowym kartę Sprawiedliwości i kartę Diabła, to przeważnie, nie mówię, że u wszystkich, ale u zdecydowanej większości osób ta siła jednak brała diabła za łeb i potrafiła go przywołać do porządku. Tutaj nie chodzi jednak o to, żeby zachowywać wstrzemięźliwość, bo tak jak mówię, w tych kartach jest bardzo dużo energii, jest bardzo dużo takiej, no właśnie, siły, bardzo dużej takiej mocy sprawczej. No tylko tyle, że musimy sobie tą moc sprawczą odblokować, musimy uwierzyć w to, że mamy szansę w tym dniu sięgnąć po sukces. No i przede wszystkim zadbać o te nasze uzdolnienia, zadbać o te nasze dary, które dostaliśmy i z których bardzo często, gęsto nie zdajemy sobie w ogóle sprawy. I większość ludzi tak naprawdę nie wie, że niektóre z ich największych darów są ukryte pod ich największymi lękami. Za każdym problemem tkwi zazwyczaj dar, którym zostaliśmy obdarzeni, ale boimy się go przyjąć. I zaakceptowanie tego daru i przyjęcie go z wdzięcznością to najlepszy sposób na rozwiązanie problemu. Pozwala to być sobą i stopniowo rozpoznawać własną wielkość. Przekształca to, co jest problematyczne, w coś, z czym można sobie poradzić, a wraz z nową wiarą w siebie, która przychodzi jako rezultat daru, zostaje to dokonane z łatwością. No więc co możemy w tym dniu najlepiej dla siebie zrobić, co możemy w tym dniu tutaj sobie ofiarować? No właśnie, chodzi o rozpoznanie, o uświadomienie sobie daru, który został nam podarowany, udzielony i tak naprawdę już samo to, że zauważymy ten dar, że zastanowimy się nad tym, jak moglibyśmy go tutaj rozwijać i pielęgnować, to może samo już to może uwolnić z tego problemu kurczowego trzymania się. Bo będąc świadomym własnych zasobów, możemy wyobrazić sobie, poczuć, jak przyjmujemy te swoje uzdolnienia, no a wtedy już zrobimy, że tak powiem, coś naprawdę dobrego, nie tylko dla siebie, ale i dla całego świata, bo Twoje zasoby i Twoje uzdolnienia są tak naprawdę błogosławieństwem dla świata, jest tym, co możesz całemu światu dać, więc no ale tak jak mawiała jedna z moich koleżanek, żeby coś komuś dać, najpierw trzeba sobie wziąć, więc przyjmujmy dzisiaj od rana te dary, które Wszechświat chce nam ofiarować. Przyjmujmy tutaj wiarę we własne siły, wiarę we własne możliwości, wiarę w to, że nam też może zdarzyć się sukces, ale podejdźmy do tego w sposób taki wyważony, bez działania na hura, bo trochę za dużo tego tutaj jest w tej karcie. I pamiętajmy o tym, że radość z dzielenia się uzdolnieniami to najlepszy sposób na połączenie się z innymi i tworzenie lepszego świata tak naprawdę dla nas wszystkich, z którymi się kontaktujemy, z którymi chcemy być w tym dniu w relacji. Ojejku, czy jeszcze coś mam do powiedzenia na temat tych kart? No, zwykle dzieje się tak, że jak już wyłączę kamerę, to wtedy pojawiają mi się kolejne i kolejne pomysły na to, co tutaj w tych kartach jest zapisane. Niemniej jednak nie będę już Państwa zanudzać. Myślę, że dosyć powiedziałam. Mam nadzieję, że będzie to dla wszystkich z Państwa bardzo piękny, bardzo kreatywny, pełen sukcesów dzień. Tego bardzo serdecznie życzę. No przede wszystkim tutaj poczucia tej własnej mocy sprawczej, tego, że jesteśmy w stanie nawet diabłu łeb urwać w drodze po to, co nam się należy, ale też i w drodze po to, co możemy ofiarować światu, bo tak naprawdę prawdziwy sukces nie polega na tym, co robimy sami dla siebie. Prawdziwy sukces polega na tym, co ofiarujemy światu. I tym optymistycznym akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszy tarotowy portret dnia. Serdecznie bardzo zapraszam do Tarostacji, do kontaktu ze mną, do zamawiania tarotowych portretów osobistych, tarotowych portretów partnerskich, a w promocji oczywiście dostaniecie Państwo 3 gratisowe portrety dnia na wybrane dni, takie, które są dla Was z jakichkolwiek powodów ważne. Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam na jutrzejszy tarotowy portret dnia. Życzę raz jeszcze miłego dnia i do usłyszenia.